Żegnamy reklamy.
Program Trzeci Polskiego Radia, sobota, 5 lipca. Minęło południe. Anna Kowalik-Brancati, zapraszam na serwis. Ząbki pomagają poszkodowanym w pożarze. Mieszkańcy z niższych pięter być może jeszcze dziś wrócą po rzeczy. Polska w suszy hydrologicznej, rekordowo niskie stany wód w rzekach. Nowy film Paolo Sorrentino otworzy pod koniec sierpnia festiwal w Wenecji. Władze Ząbek są do dyspozycji poszkodowanych w pożarze mieszkańców także w weekend. W szkole podstawowej nr 3 można do 16 uzyskać wszelką pomoc, mówi burmistrz miasta Małgorzata Ześk.
Wszyscy, którzy ucierpieli w pożarze, mogą przyjść w każdej chwili, pobrać sobie środki czystości, pobrać żywność, mogą w południe mieć gorący posiłek. No i oczywiście jest punkt Urzędu Miasta, zbieramy informacje zapotrzebowania na mieszkania.
Nie jest wykluczone, że jeszcze dziś mieszkańcy z niższych pięter będą mogli wejść w asyście policji do swoich mieszkań i zabrać z lokali to, co najpotrzebniejsze. Gmina planuje także wysłać dzieci ze spalonego osiedla na kolonie. Pomoc dla Ząbek w tej akcji oferują samorządowcy z Chełma. W poniedziałek przywrócone zostaną kontrole na zachodniej granicy, a także na granicy z Litwą. Będą prowadzone w taki sposób, by nie utrudniać życia mieszkańcom przygranicznych terenów. Rozmawiali o tym politycy, goście Śniadania w Trójce. Wiceminister pracy Sebastian Gajewski wyjaśniał, że rząd nie wprowadzał tych kontroli wcześniej ze względu na interes ludzi mieszkających i pracujących po obu stronach granicy.
Te kontrole będą prowadzone w taki sposób, żeby ograniczać kontrolę ludzi, którzy tam mieszkają i pracują, a kontrolować te na przykład samochody z zasłoniętymi szybami, czyli takie pojazdy, które mogą wzbudzać wątpliwości.
Dobromir Sośnierz z Konfederacji uważa, że wprowadzenie kontroli na granicach to dobra decyzja, ale spóźniona.
W ogóle te działania w tej sprawie są mało przejrzyste i spóźnione, a jeśli zamierzaliśmy asertywnie postawić się Niemcom, to ja też nie jestem akurat pewien, czy od tego należało zaczynać, od kontroli granic. Tam inne narzędzia eskalacyjne mamy.
Krzysztof Lipiec z Prawa i Sprawiedliwości zwrócił uwagę, że to właśnie oddolny ruch ochrony granic skłonił rząd do działania w sprawie kontroli na granicy z Niemcami.
Ten ruch ochrony granic tak naprawdę nie ma nic wspólnego z żadną opcją polityczną, bo tam gromadzą się ludzie, którzy chronią polskiej granicy ponad podziałami politycznymi. Jestem przekonany co do tego, że ten ruch spowodował to, że Donald Tusk poszedł też po rozum do głowy, aczkolwiek jest to działanie bardzo spóźnione.
Katarzyna Piekarska z Koalicji Obywatelskiej zwróciła uwagę, że wprowadzenie kontroli również na granicy z Litwą to efekt skutecznego zablokowania szlaku migracyjnego z Białorusi do Polski.
Dzięki temu, że granica z Białorusią jest dzisiaj naprawdę bardzo szczelna, to ten ruch migracyjny przesunął się właśnie w kierunku Republik Bałtyckich, w tym Litwy.
Kontrole z Niemcami będą realizowane w 52 punktach granicznych oraz w 13 na granicy z Litwą.
Susza hydrologiczna objęła większość obszaru Polski. Ostrzeżenia wydano dla wszystkich województw i najdłuższych polskich rzek: Wisły, Odry, Warty, Bugu i Narwi. Na 300 stacjach hydrologicznych odnotowano najniższy poziom wody.
Padają też nowe rekordy, te niechlubne. Na Wiśle, na stacji Warszawa Bulwary dziś o godzinie 8 stany wody wyniosły zaledwie 15 cm i to jest o 5 cm mniej niż rekordowo niski stan z ubiegłego roku. Podobnie jest też na przykład na Narwi w Ostrołęce. Tam z kolei stan wody spadł dzisiaj do 19 cm.
Mówi Izabela Adrian z IMGW. Najmniej dotknięte suszą jest Wybrzeże. Pokaz filmu Grazia Paolo Sorrentino otworzy 27 sierpnia festiwal w Wenecji. W roli głównej wystąpi Toni Servillo. Więcej Piotr Kowalczuk.
11 lat temu Paolo Sorrentino otrzymał Oscara za film Wielkie Piękno, w którym Toni Servillo też grał główną rolę. Artyści współpracują od ćwierć wieku. O Servillo we Włoszech mówi się Gwiazdor Sorrentino. O najnowszym obrazie duetu, Gracji, jak dotąd nie wiadomo nic poza tym, że opowiada historię miłosną, a w głównej roli żeńskiej wystąpi włoska aktorka Anna Ferzetti. Włoskie media spekulują, że utrzymywanie wszelkich informacji o filmie w tajemnicy to świadoma decyzja artystów, producentów i organizatorów. Dyrektor festiwalu Alberto Barbera powiedział jedynie, że Gracja na pewno zostawi po sobie znaczący ślad, bo jest to film bardzo oryginalny i nawiązuje do wielu ważnych problemów współczesności. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Klimat.
Ponad 80% energii w sieci pochodzi z odnawialnych źródeł. Tak będzie do późnego popołudnia. Oszczędzanie prądu zalecane będzie wieczorem po 20. Jakość powietrza niezmiennie jest bardzo dobra lub dobra. Niemal w całej Polsce obowiązuje duże lub średnie zagrożenie pożarowe w lasach. Wyjątkiem jest Podkarpacie. To był serwis Trójki.
Więcej informacji na portalu polskieradio24.pl.
Sobotnie popołudnie pogodne i ciepłe, tylko nad morzem i na Mazurach chwilami może padać słaby deszcz. Na północy i w górach porywisty wiatr. Najcieplej na Dolnym Śląsku 30 stopni, w centrum 27, nad Bałtykiem 23.
Autopromocja.
Dzieci trzeba przytulać, porządnie przytulać.
I razem z dzieckiem słuchać radia, a już zwłaszcza naszej zagadkowej niedzieli. Tym razem będziemy nadawać z festiwalu Góry Literatury z Karolem Filipem i Adamem Wajrakiem, który jako mały chłopiec pokochał dobre książki i piękną przyrodę. Podczas wakacji spotykać będziemy się tuż po godzinie 8. Wstaniecie? Będę na Was czekała. Katarzyna Stoparczyk.
Autopromocja.
Zapraszamy do reklamy.
Automagazyn, Włodzimierz Ziętarski. Często mówię o samochodach osobowych Toyoty, a dzisiaj kilka słów o dostawczakach, bo jest ich pełna gama. Weźmy na przykład nowego ProAce'a Max. Jest dostępny w wersji konwencjonalnej, ale też, uwaga, elektrycznej, która oferuje potężną baterię i ładowność aż do 17 metrów sześciennych. A do tego różnego rodzaju nadwozia, zabudowy, no i oczywiście tradycyjnie niezawodność.
Co to było?
Lato wjechało! Automarket.pl. Kiedy wy plażujecie, my wpływamy z falą ofert. Ponad 1000 używanych aut w promocji. Raty leasingu i wynajmu do 30% taniej. Średni rabat na umowie 10 tysięcy złotych. To nie jest oferta letnia, tylko gorąca. Automarket.pl. Lato wjechało.
Atopowe